Demencja nie pojawia się z dnia na dzień, ale niemal zawsze zaczyna się tak samo, od drobnych, łatwych do zignorowania sygnałów. Zapominasz, po co wszedłeś do pokoju. Gubisz wątek w środku zdania. Tracisz chęć do rozmów, bo trudno ci się skupić. Większość z nas tłumaczy to wiekiem albo stresem. Ale prawda jest taka. To może być początek procesu, który można zatrzymać, o ile zareagujesz odpowiednio wcześnie. W tym filmie dowiesz się, czym naprawdę jest demencja, jak odróżnić zwykłe roztargnienie od pierwszych poważnych objawów oraz, co najważniejsze, co możesz zrobić, by spowolnić lub nawet częściowo odwrócić ten proces. Nie będziemy cię straszyć, tylko pokażemy konkrety, jak wspierać swój mózg, czego unikać i co robić każdego dnia, by cieszyć się jasnym umysłem jak najdłużej. Zostań z nami do końca. Te informacje mogą naprawdę zmienić twoje życie albo pomóc ci zadbać o kogoś, kogo kochasz. Demencja to nie jedna konkretna choroba, ale zespół objawów, które świadczą o pogarszaniu się funkcji poznawczych mózgu, takich jak pamięć, uwaga, orientacja, język, myślenie i zdolność podejmowania decyzji. Najczęstszą przyczyną demencji jest choroba Alzheimera, ale występują też inne typy, na przykład demencja naczyniowa wynikająca z problemów z krążeniem, czołowo-skroniowa związana z uszkodzeniami płatów czołowych, czy demencja z ciałami Lewego. Warto zrozumieć, że demencja nie pojawia się nagle. Objawy rozwijają się stopniowo, często przez wiele lat. Na początku są subtelne i łatwo je zrzucić na karb roztargnienia, wieku, zmęczenia czy stresu. Tymczasem w mózgu zachodzą już poważne zmiany. Następuje stopniowy zanik komórek nerwowych, obniża się poziom neuroprzekaźników, np. acetylocholiny, które odpowiadają za przekazywanie informacji między neuronami, a także pojawiają się zaburzenia mikrokrążenia i niedotlenienie. Procesy te mogą zacząć się nawet 10 do 15 lat przed wystąpieniem silnych objawów. Dlatego tak ważne jest, by nie lekceważyć wczesnych sygnałów. To właśnie wtedy mamy największą szansę, by zadziałać. Zmiana stylu życia, dieta, ćwiczenia umysłowe i fizyczne mogą realnie spowolnić postęp choroby i pomóc zachować sprawność na dłużej. Wczesne objawy demencji potrafią być zaskakująco subtelne, na tyle, że wiele osób przez długi czas je ignoruje, tłumacząc zmęczeniem, stresem czy takim wiekiem.
Ale to właśnie one są pierwszym sygnałem ostrzegawczym, że mózg zaczyna tracić swoją sprawność. Najczęściej zaczyna się od trudności z przypominaniem sobie znanych słów. Osoba wie, o co jej chodzi, ma daną rzecz na końcu języka, ale nie potrafi jej nazwać. Mówi na przykład to do gotowania wody zamiast czajnik albo ten pan z filmu zamiast imienia znanego aktora. Pojawia się też powtarzanie tych samych pytań lub historii, mimo że odpowiedź już padła. Bliscy często zauważają, że rozmowa zaczyna zataczać koło, a opowieści są przytaczane dzień po dniu niemal identycznie. Kolejnym objawem jest zagubienie się w dobrze znanym otoczeniu. Ktoś może pomylić drogę do sklepu, w którym bywa codziennie, lub nie wiedzieć, jak wrócić z parku do domu. Coraz częściej pojawiają się też trudności z planowaniem prostych czynności i podejmowaniem decyzji. Zakupy stają się wyzwaniem, organizacja dnia wymyka się spod kontroli, a przygotowanie obiadu okazuje się zbyt skomplikowane. Do tego dochodzą zmiany nastroju, drażliwość, wycofanie z kontaktów, niechęć do spotkań czy rozmów. Osoba, która kiedyś była towarzyska i aktywna, zaczyna zamykać się w sobie. Choć te oznaki mogą wydawać się nieszkodliwe, z czasem zaczynają się nasilać. Dlatego tak ważne jest, by zauważyć je jak najwcześniej. Zanim pojawią się jakiekolwiek widoczne objawy demencji, w mózgu zachodzą powolne, ale bardzo istotne zmiany. Najwcześniej zaczyna się utrata neuronów w hipokampie, to właśnie ta struktura odpowiada za pamięć krótkotrwałą i orientację. Z czasem proces obejmuje także korę mózgową, która odpowiada za logiczne myślenie, podejmowanie decyzji i organizację. Te zmiany mogą rozpocząć się nawet 10 do 15 lat przed tym, zanim ktokolwiek zauważy, że coś jest nie tak. W tym samym czasie spada poziom kluczowych neuroprzekaźników, acetylocholiny, która odpowiada za pamięć i koncentrację, oraz dopaminy wpływającej na motywację i nastrój. Mózg zaczyna działać wolniej, coraz trudniej mu przetwarzać nowe informacje, uczyć się i adaptować do zmian. Dodatkowo przewlekły stan zapalny i stres oksydacyjny uszkadzają komórki nerwowe i przyspieszają procesy starzenia się mózgu. Choć na tym etapie objawy są niemal niewidoczne, to właśnie wtedy mamy największą szansę, by skutecznie zareagować i spowolnić rozwój zmian. Gdy zaczynasz zauważać u siebie lub bliskiej osoby pierwsze niepokojące objawy, takie jak zapominanie prostych słów, powtarzanie tych samych historii czy trudności z planowaniem, najgorsze, co możesz zrobić, to je zignorować.
Zamiast tego warto zacząć je notować, powtarzające się sytuacje, momenty dezorientacji czy zmiany w zachowaniu. To może pomóc w zrozumieniu, czy problem się nasila. Kolejny krok to wprowadzenie stałej, codziennej rutyny. Regularne pory snu, posiłków, spacerów i odpoczynku działają na mózg stabilizująco. Równie ważne jest codzienne stymulowanie umysłu. Wystarczy czytanie, krzyżówki, nauka nowego przepisu, języka czy hobby. Nie zapominaj o relacjach. Rozmowy, wspomnienia i wspólne aktywności mają potężny wpływ na pamięć i emocje. Warto też skonsultować się z lekarzem. Im wcześniej, tym większe szanse na zatrzymanie postępu zmian. Kluczem jest systematyczność, nie intensywność. Małe, regularne działania naprawdę mają znaczenie. Istnieją codzienne nawyki, które, choć często niepozorne, mogą przyspieszyć procesy prowadzące do demencji. Jednym z najgroźniejszych jest siedzący tryb życia. Brak ruchu oznacza gorsze dotlenienie mózgu, słabsze krążenie i szybsze starzenie się komórek nerwowych. Równie szkodliwa jest dieta bogata w cukier, fast foody i przetworzoną żywność. Tego typu jedzenie wywołuje stany zapalne w całym organizmie, także w mózgu. Niebezpieczna jest także samotność. Długotrwała izolacja oznacza mniej bodźców, mniej rozmów, mniej emocji, a mózg bez stymulacji po prostu gaśnie szybciej. Do tego dochodzi nieregularny, płytki sen, który odbiera mózgowi szansę na regenerację. I wreszcie stres. Długotrwałe działanie kortyzolu uszkadza neurony i zaburza pamięć. Dobrą wiadomością jest to, że czasem wystarczy zmienić tylko jeden szkodliwy nawyk, by spowolnić cały proces. Dobra wiadomość jest taka, że mózg można wspierać. I to codziennie, bez leków i suplementów. Jednym z najlepiej przebadanych sposobów jest dieta MIND, która łączy elementy śródziemnomorskiej i DASH. W praktyce oznacza to więcej jagód, zielonych warzyw liściastych, oliwy z oliwek, orzechów i tłustych ryb, czyli produktów, które naturalnie chronią neurony i poprawiają pamięć. Równie ważny jest ruch, wystarczy 30 minut dziennie. Spacery, nordic walking, taniec czy praca w ogrodzie poprawiają krążenie, dotleniają mózg i zwiększają wydzielanie białek wspierających pamięć. Mózg potrzebuje też wyzwań. Nauka języka, rozwiązywanie krzyżówek, gra na instrumencie czy nawet śpiewanie ulubionych piosenek to doskonały trening umysłu. Pomagają też zioła, napary z rozmarynu czy zielonej herbaty mogą wspierać koncentrację. I wreszcie sen i relaks. Przynajmniej 7 godzin snu bez ekranów przed snem.
Warto też wprowadzić małe rytuały, takie jak codzienna rozmowa, planowanie dnia czy zapisywanie rzeczy, za które jesteś wdzięczny. To drobiazgi, ale dla mózgu mają ogromne znaczenie. Demencja nie musi być wyrokiem, ale zignorowanie jej pierwszych sygnałów często prowadzi do poważnych konsekwencji. Im szybciej zareagujesz, tym większe masz szanse na zatrzymanie zmian i zachowanie jasności umysłu przez długie lata. Twój mózg nie potrzebuje cudów, tylko twojej codziennej uwagi, dobrych nawyków i troski. Obserwuj siebie i bliskich z czułością, wspieraj ich i nie bój się działać. To, co robisz dziś, może zadecydować o tym, jak będziesz funkcjonować za kilka lat. Masz wpływ, nawet dziś, nawet teraz. Dziękuję za Twoją uwagę i czas poświęcony na obejrzenie tego materiału. Jeśli ten film był dla Ciebie pomocny, zostaw subskrypcję, by nie przegapić kolejnych odcinków o zdrowiu po 60. Pamiętaj, małe zmiany dają wielkie efekty. Do zobaczenia w następnym filmie.